Więc bez zbędnych ceregieli rozpoczynamy od B S O D.
Buł.
B S O D jest to B S O D jest to błąd w systemie Windows.
Czyli Blue Screen of Death.
Pr-, najczęściej właśnie tego systemu lub aplikacji w nim zawartej, włączonej lub cokolwiek.
Jak nazwa mówi sama za siebie, jest, tło jest niebieskie.
Tło, tło tego błędu nie, jest niebieskie. Gdy, gdy B S O D wystąpi, komputer przechodzi w tryb pracy, w którym praktycznie żadna komenda jest niewykonywalna i jedynym ratunkiem od tego jest restart komputera.
Zgadza się. Tak. Restart komputera.
W każdej wersji systemu Windows wygląda to inaczej. Jak widać tu, jak widać tutaj jest pokaz slajdów.
Na przykład Windows... Na przykład Windows siedem wygląda inaczej, a Windows X P też wygląda inaczej.
Nie, w Windows siedem i X P akurat chyba wygląda tak samo, ale w Windows osiem jest nowa taka buźka.
Inaczej.
Następny będzie Green Screen of Death
Green Screen of Death. Y, Death. Występują zazwyczaj na Xboxie trzysta sześćdziesiąt.
lub na urządzeniach P V R.
Tak.
Głównie jest spowodowany tym, że w Xboxie znajdzie się porysowana płyta lub urządzenie P V R ma uszkodzone dane na dysku i próbuje sam je naprawić.
Po prostu może też nie czytać płyty i tak dalej.
Tak, jednak po prostu to nie działa.
I występuje błąd wtedy.
Występuje też szczeg-, szczególny rodzaj błędu na Windowsie, który charakteryzuje się tym, że w, przeciw-, w przeciwieństwie do B S O D da się go wyłączyć.
Dobra, no i chyba tyle starczy.
To wszystko o G S O D. Kolejny error. Sadmek.
Sedmek. Pierwszy wystąpił w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku i jak sama naz-, jak, jak sama nazwa mówi, występuje zazwyczaj na Macach.
Na, na tamtejszym Mac O X.
Teraz ty.
Se-, Sedmek ma wytłumaczyć użytkownikowi, że sprzęt jest wadliwy lub po, lub po prostu w jakiśkolwiek inny sposób uszkodzony. Jest to przeciwieństwo Happy Maca, który pojawiał się, gdy testy sprzętu zakończyły się powodzeniem.
Można się domyślić w sumie.
Tak, a Sadmek, y, negatywne wyniki testów prezentował.
No.
Czyli to chyba wszystko o Sadmeku.
To tyle by było.
Przechodzimy do następnego. Kolejny error, tym razem ma-, tym razem Macintoshowa bomba.
Bomb. Um,
No, no cóż, bomba zawsze występ-, zazwyczaj występuje na Atari T O S lub Mac O S.
Mów. Lub Mac. Właśnie.
Symbolizuje ona krytyczny błąd systemu. Ilość bomb w zależności od tego, jaki jest błąd, pojawia się na ekranie. Cał, całe pierdolenie o ilości bomb zapiszemy pod, w opisie pod filmem.
W opisie pod filmem.
Jak widać, bomb, bomby mogą pojawiać się różnie. A więc to chyba wszystko o bombach. A więc kolejny błąd, kernel panic.
Występował on najpierw w Unixie tak zwanym.
Później przejęły go Linux oraz Mac O S.
Mm, więcej mów.
Po-, polega on na tym, no cóż, e, kernel panic występuje, gdy komputer napotka niespo-, niespodziewany wewnętrzny błąd systemu, którego sam nie potrafi obsłużyć.
Ty w końcu informatyk.
Zazwyczaj w tym przypadku komputer się blokuje lub resetuje, aby uniknąć niespójności danych lub innych niespodziewanych lub innych niespodziewanych nieprzyjemności związanych z późniejszą naprawą komputera.
Takich pierdół. Bo podczas...
Ke- kernel panic jest jednocześnie automatycznym debuggerem.
No.
Cóż, możemy przejść do następnego.
Powiem.
Next, White Screen of Death.
Występuje zazwyczaj w początkowych Windowsach. Typu dziewięć pięć.
dziewięć osiem i bardzo, bardzo zabłędziony wręcz N T.
Opowiadaj dalej.
W S O D widać tutaj screenshot z Della. W S O D jest jednym z prostszych błędów, jednak trudniejszym do rozwiązania, mianowicie wymagającym reinstalacji nie-, wielu programów. Zazwyczaj chodziło w nim o wadliwe sterowniki lub inne tego typu szkopuły.
Mogę jeszcze ciekawostkę na koniec? O, i jeszcze jak się podłączy iPoda do Xboxa trzysta sześćdziesiąt, to też często występuje właśnie White Screen of Death.
White Screen of Death również często występuje na różnych telefonach komórkowych.
I występuje w telefonach. Tak, zgadza się.
Teraz jeden z najstarszych błędów, Guru Meditation.
Powiadaj ty.
Występujący na Amidze. No, niestety jakość zdjęcia jest bardzo słaba, ale pisze software failure, czyli określa to wszystkie błędy software'u. Tutaj w kodzie szesnastkowym na dole jest napisane y, k-, cały kod błędu, opis i wystarczy kliknąć lewy przycisk myszy, aby kontynuować.
Dalej.
Aby kontynuować to, co się robiło. Teraz chyba najkrótsza część naszego przewodnika, R S O D, czyli błąd, który występował w wersjach beta systemów podczas ładowania.
I w, ten, w oficjalnych nie występował już.
W żadnej wersji finalnej R S O D nie wystąpił. Był to po prostu błąd ładowania systemu w wer-, w wersjach beta.
A, i, i występował także w Windowsach dziewięć osiem. No. I tak dalej.
Windows dziewięć osiem, Windowsie Vista i Windowsie Longhorn bodaj, czy coś takiego.
Jakoś tak.
Ostatni z, ostatnim z naszych ekranów śmierci będzie Y S O D, występujący tylko w przeglądarkach internetowych i takiego typu gównach.
Yellow Screen of Death. No.
Y S O D występuje, gdy próbujemy uruchomić wadliwy plik X M L, zazwyczaj z niedomkniętym, z niedomkniętym operatorem lub
Wyjątek, o ile dobrze pamiętam, to H T M L, czy jakoś tak.
no tak, wyjątek H T M L jakiś.
No i to chyba tyle.
Webmasterami raczej nie jesteśmy.
To chyba tyle. Dzięki za oglądanie, o ile ktoś to obejrzał. <laughs>
No cóż, dzięki za oglądanie. Ważne, że czegoś was poduczyliśmy.
Niby króciutka informacja, takie pierdółki, ale warto pamiętać.
Tak, takie zdatkowe, ale warto to zapamiętać.
Szczególnie gdy ktoś siedzi przy kompach. No.
Tak, wart, warto to zapamiętać, gdy ktoś nie wie, o co chodzi w tych screenach.
No dobra, no i co? Trzymajcie się ciepło, miłego dnia, miłej nocy, nie wiem, nie wiem, o której będziecie to oglądać.
Siem, siemanko.
Dobra, na razie.
Siema.